Zakup czerwonych trampek oraz skutera to, jak się okazuje, nie jedyne zmiany, jakie zachodzą w życiu 40-letniego faceta. Egoistyczny, myślący do tej pory tylko i wyłącznie o sobie, Fernando Alonso nagle stał się graczem zespołowym i dobrym kolegą. Z kolei Kimi Raikkonen, który przez lata stronił od jakiejkolwiek dodatkowej pracy związanej z tym, że jest kierowcą Formuły 1, nagle miał się stać tytanem tej pracy, przynajmniej tak twierdzi Fred Vasseur. 8 rano, a on już jest w symulatorze. Jak to się ma do obecności i roli Roberta Kubicy w tym zespole? O tym, ale nie tylko. Porozmawiamy sobie już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, 8 sierpnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Niektórzy zwykli mawiać, że weekend bez wyścigu i humor zepsuty. Ja postaram się utrzymać te wasze humory na dobrym poziomie, zanim o tych zmianach 40-latków trochę na temat polityki, której w Formule 1 zawsze było dużo, a teraz według Adriana Newey'a ma być jej naprawdę bardzo dużo, takiej polityki wycelowanej w rywala. Adrian Newey odnosi się tutaj do tej wielkiej rywalizacji pomiędzy Red Bullem a Mercedesem i tych zakulisowych pociągnięć, tych sznurków, za które stara się pociągać Mercedes po to, by osłabić swojego najgroźniejszego rywala. Batalia nie tylko na torze, ale również poza nim. Adrian Newey odnosi się do tych kwestii zmian regulaminu, szczególnie kwestii elastyczności pewnych elementów. Adrian podkreśla, że próbowali nas osłabić, częściowo było to skuteczne, ale nadal jesteśmy w grze. Adrian Newey też mówi, że w pewnym sensie bierze to jako komplement dotyczący dobrej pracy, jaką Red Bull wykonał, że znalazł się na tym poziomie, że jest w stanie jak równy z równym walczyć z Mercedesem. Adrian Newey również zwraca uwagę, że Mercedes w tych swoich posunięciach wycelowanych w Red Bulla trochę strzela na ślepo i uderza w inne zespoły, szczególnie te mniejsze. Tam pojawia się konkretna nazwa Alfa Romeo. W kontekście elastyczności tego tylnego skrzydła to oni mieli najmocniej dostać po głowie. Często zadajecie pytanie, jak wygląda kwestia elastyczności tego przedniego skrzydła, na które zwraca uwagę sam Red Bull. Na razie FIA nie odniosła się do tego w żaden sposób. Myślę, że po tej wakacyjnej przerwie coś może w tym temacie się wydarzyć. Ta wielka batalia nie tylko na torze, ale również poza nim nadal trwa i myślę, że będzie trwała przez kolejne tygodnie. Mieliśmy też próbkę tych politycznych, medialnych zagrań w ciągu ostatnich dwóch weekendów wyścigowych. Bardzo nam się to mocno spolaryzowało między Mercedesem a Red Bullem. Zdania na temat tego, co się wydarzyło na torze, konsekwencji są bardzo podzielone. Te kwestie polityczne to nie tylko to, co teraz, ale też kwestia pewnej przyszłości. Dzisiaj Automoto Sport opublikował dość obszerny artykuł dotyczący tego, co dzieje się w obszarze prac związanych z jednostką napędową na rok 2025 i nie wygląda to dobrze. Przez długi czas słyszeliśmy, że jest ogromny postęp, że wszyscy zdają się zmierzać w jednym kierunku.
Natomiast teraz ostatnie tygodnie nie przyniosły żadnego kroku do przodu. Nadal nie wiadomo, jaką architekturę będzie miała ta nowa jednostka napędowa i to jest w pewnym sensie niepokojące. I znowu mamy dwa obozy. W jednym mamy Red Bulla i Ferrari, w drugim Mercedesa oraz Renault. Oba obozy, podpierając się oszczędnościami i obniżeniem kosztów, proponują dwa zupełnie różne rozwiązania. Red Bull i Ferrari chcą zupełnie nowego startu, białej kartki, żeby zacząć od nowa i zbudować dość tanią, ekonomiczną jednostkę napędową. Mowa o tej ekonomii w kontekście budowy kolejnych sztuk jednostek napędowych i tego, żeby dopuścić też innych producentów do tej rywalizacji. Ferrari chciałoby jednostkę, Red Bull tak naprawdę, nie Ferrari, chciałby jednostkę czterocylindrową, jednostkę wspomaganą tylko jednym układem odzyskiwania energii kinetycznej. Ferrari przychyla się do tego, natomiast twierdzi, że ta V4 nie jest konieczna. W przypadku V6, biorąc do użycia ekologiczne paliwa i na przykład układ odzyskiwania energii z przedniej osi, można osiągnąć podobny rezultat, jeżeli chodzi o ekologię i oszczędność tej jednostki napędowej. Po tej drugiej stronie mamy Mercedesa i Renault i ci producenci jednostek chcą pozostać z obecną jednostką sześciocylindrową, z obecną V6. Nie chcą w tym obszarze zbyt wiele zmienić i twierdzą, że to jest właśnie krok w kierunku oszczędności, a na pytanie dotyczące tego, co się wydarzy, kiedy zostaniemy z tymi V6 w obszarze tych nowych podmiotów zainteresowanych, oni chcą im dać po prostu więcej czasu i ewentualnie więcej gotówki do zainwestowania w ten projekt. Nic poza tym, co ciekawe, Mercedes chciałby pozostawić w grze również układ odzyskiwania energii cieplnej MGUH, układ niezwykle skomplikowany, układ, z którym są naprawdę duże, czy były naprawdę duże problemy i to jest ten element, za który ci nowi nie chcą się absolutnie brać. Renault też chce utrzymania tej obecnej jednostki spalinowej, ale jak ognia boi się, czy nie chce żadnych układów w obszarze przedniej osi, układów zasilania przedniej osi, odzyskiwania energii z przedniej osi. Marcin Budkowski twierdzi, że będzie to nieekonomiczne, ale również obciążało znacznie wagę samego samochodu i z tym należy się oczywiście zgodzić. Natomiast jak widzicie, ta polityka bardzo mocno gdzieś się tutaj rozgrywa. Ferrari chce zbliżenia tego wszystkiego do technologii i rozwiązań, które mamy dzisiaj na drogach. Mercedes, Renault, co ciekawe, też producenci nie chcą takiego powiązania. Jak to się wszystko rozwinie, jak to się wszystko rozstrzygnie, być może nie rozstrzygnie się pokojowo, FIA będzie musiała wziąć sprawy w swoje ręce i sama zaproponować formułę tej jednostki napędowej. Miejmy nadzieję, że wygra rozsądek i nie będziemy w kolejnej erze Formuły 1 zmagać się z takimi problemami jak teraz, kiedy każda wymieniana jednostki napędowej ciągnie ze sobą ogromne koszty, a nikt z zewnątrz nie chce nawet popatrzeć się w kierunku Formuły 1 jako miejsca zaangażowania swojego zaplecza, swojej technologii i próby wejścia w tą rywalizację. A teraz kilka słów na temat tych 40-latków, którzy ostatnio zbierają nagłówki, o których ostatnio jest głośno. Fernando Alonso po tym ostatnim występie zebrał, myślę, że zasłużone brawa. Ta zmiana, jeżeli chodzi o oblicze Fernando Alonso, jeżeli chodzi o jego osobę, o to, jak był odbierany, jest naprawdę duża. Pamiętamy Fernando jako tego złego chłopca, o tym też będzie za chwilę, bo Fernando się do tego odniósł, ale Fernando zapracował sobie, tu trzeba szczerze i otwarcie przyznać, na tą swoją opinię i nagle zaczął grać dla zespołu. On bardzo dużo mówił na temat tego, jak mocno walczył, żeby utrzymać za sobą Lewisa Hamiltona, żeby to pierwsze zwycięstwo tego młodego Estebana Ocona, zwycięstwo, którego ten Francuz na pewno nigdy nie zapomni, to są słowa Fernando Alonso, było możliwe, ale też pojawiła się taka wzmianka, czy taki fragment w mediach, gdzie Fernando Alonso zaczepiony przez Maxa Verstappena mówi: próbowałem. Chodziło o to, że próbował zatrzymać za plecami Lewisa Hamiltona po to, żeby strata Maxa Verstappena nie była tak wysoka. Wygląda na to, że Fernando Alonso gra bardziej na Maxa Verstappena, a przeciwko Lewisowi Hamiltonowi. Esteban Ocon odwdzięczył się za to wszystko bardzo pięknymi słowami już w trakcie wyścigu. Powiedział, co jest za legenda, kiedy dowiedział się od swojego inżyniera wyścigowego, że to właśnie dzięki Fernando to pierwsze zwycięstwo było możliwe. What a legend. A potem po wyścigu powiedział, że słyszałem bardzo wiele złego na temat Fernando Alonso. Słyszałem, jak trudnym jest partnerem zespołowym, jak źle się z nim współpracuje. To wszystko ma być podszyte intrygami, ma być tam masa nieszczerości. Natomiast Esteban Ocon powiedział, to co zobaczyłem, to czego doświadczam, to jest pełna szczerość, chęć współpracy, dobra atmosfera w zespole. Oby rzeczywiście tak było, bo to gwarantuje Alpine budowanie się tego zespołu, a nie taką nagłą śmierć, jaką Fernando Alonso wielokrotnie serwował wielu zespołom. A teraz o tym złym chłopcu, o tych złych chłopcach, do których odniósł się też Fernando Alonso. Co ciekawe, dlaczego teraz? To jest pytanie, które się pojawia. Fernando Alonso odniósł się do brytyjskiej prasy, do brytyjskich mediów, które mają mieć taki naturalny talent czy chęć kreowania na złych chłopców wszystkich tych, którzy walczą skutecznie z Lewisem Hamiltonem, czy walczą z brytyjskimi kierowcami. Trochę jest w tym prawdy, przypomina się tu słynna brytyjska mafia, choć powiem od siebie, że oglądając analizy telewizji Sky, te sytuacje, w których jest zawsze na styku, kiedy dochodzi do ewentualnej oceny winy któregoś z kierowców, to tacy ludzie jak Karun Chandhok, Paul Di Resta czy Anthony Davidson nie mają problemu z tym, żeby powiedzieć, że Lewis Hamilton zawinił, że to jest jego przewinienie, choć są tacy, którzy próbują to wszystko gdzieś trochę owijać w bawełnę, troszeczkę tworzyć takie wrażenie, że nie jest tak źle, jak to wszystko wyglądało. Jest też ta prasa brukowa, która nie ma absolutnie żadnych hamulców i uderza równo. Najlepszym przykładem tego może być chociażby sytuacja z Nikitą Mazepinem, która naprawdę została wyniesiona na taki poziom, na jaki nigdy nie powinna zostać wyniesiona. Żebyście nie odebrali tych słów opacznie, to co zrobił Nikita Mazepin Biorąc pod uwagę tą aferę obyczajową, to co robi na torze nie jest godne żadnej pochwały, ale jest pewna granica, której nie powinno się przekraczać. A teraz ten drugi 40-latek, Kimi Raikkonen, który według Freda Vasseura, to jest wypowiedź z wczoraj, miał się stać tytanem pracy. Fred Vasseur mówi, że Kimi to jest kierowca, który ostatnio w symulatorze pozwolił nam wykonać ogromny postęp. Aktualnie to Kimi Raikkonen ma być fundamentem tego postępu, jaki dokonuje się w zespole Alfa Romeo Racing Orlen i kluczem jest właśnie ta praca w symulatorze. Fred Vasseur mówi, 8 rano, on z uśmiechem jest w fabryce, gotowy do rozwiązywania wszelkich problemów. Jak to wszystko wygląda w kontekście obecności Roberta Kubicy w tym zespole? Przecież Robert ma być tym kierowcą rozwojowym, to symulator ma być jego narzędziem pracy. Obok Callum Ilott, który też został zatrudniony, by stworzyć z Robertem taki duet rozwojowy i nagle dowiadujemy się, że ani jeden, ani drugi, tylko Kimi to jest ten kierowca, który prowadzi zespół w kierunku światła. Myślę, że Fred Vasseur chyba powoli zaczyna zapominać, co i kiedy o kim mówił. Trochę to wszystko przypomina Lewisa Hamiltona, który niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, gdzie wygrywa, mówi, tutaj są najlepsi kibice na świecie. Fred Vasseur też powoli zaczyna mówić wszystko i o wszystkich i rodzą się już takie żarty, że ten symulator to jest miejsce, do którego ustawiają się długie kolejki kierowców, oni wręcz mają się przepychać czy przeciągać, który będzie w tym symulatorze jeździł. Ciągle gdzieś tego nowego symulatora nie ma, ciągle to dotyczy tego starego narzędzia, które zespół Alfa Romeo miał do dyspozycji. Nie wiem, jak na to wszystko patrzeć. Trochę zaczynam odnosić wrażenie, że Fred Vasseur gubi się w tym wszystkim, co dzieje się wokół zespołu Alfa Romeo Racing Orlen i te wyniki, które teraz obserwujemy i ta operacja wyścigowa, która mocno straciła, może odbijać ten stan, który gdzieś tam znajduje się wewnątrz zespołu. Może i tej motywacji nie było, skoro Fred Vasseur jeszcze do niedawna pracował na miesięcznych kontraktach i w każdej chwili mógł z tego zespołu odejść. Nie wiem, i tutaj przypominają mi się słowa Ralfa Schumachera, który apelował do właścicieli zespołu Alfa Romeo, w zasadzie do właścicieli Saubera, żeby zastanowili się, kto tym szefem zespołu jest i czy tak to wszystko powinno wyglądać. To też gdzieś odniesienie do tej historii Micka Schumachera, który miał jeszcze niedawno trafić do Alfy, trafił do Haasa, teraz ma być transfer. Tam ewidentnie nie dzieje się nic dobrego, a przecież fundusze się zgadzają. Zgadza się też duża marka, która zdecydowała się podeprzeć ten zespół Saubera, choć Sauber też sam w sobie jest dużą marką, ale dać twarz temu, co tam się dzieje. Fred Vasseur myślę, że takiego małego minusa od nas wszystkich otrzymuje za to, co ostatnio dzieje się w zespole Alfa Romeo Racing Orlen, bo on jako szef jest za to w pełni odpowiedzialny. Pozostajemy w temacie symulatora. W ostatnim materiale dużo mówiłem o tym, co dzieje się na rynku kierowców i nie padło w ogóle nazwisko Alex Albon, a nie padło dlatego, że Albon jest trochę uwięziony w Red Bullu. To potwierdzają słowa Helmuta Marko, który stwierdził, że nie mieliśmy nigdy lepszego specjalisty w symulatorze i jakim jest Alex Albon. No jeżeli Albon był w stanie udawać Hamiltona w symulatorze, to naprawdę ta dobra dyspozycja, dobra forma musi być. Dlatego Helmut Marko mówi, że on tam zostanie prawdopodobnie. Chcemy go tam mieć, nie chcemy go puszczać nigdzie, więc Albon, jeżeli chodzi o szansę do powrotu do zespołu Alfa Tauri czy Red Bulla, chyba po prostu nie ma. Nie ma też za bardzo szansy na to, żeby skoczyć gdzieś do innego zespołu. To Helmut Marko po prostu wyklucza, mówiąc, że mamy kontrakt. Ewentualnie zgodzi się na rywalizację Alexa w innych seriach wyścigowych, ale to wszystko też musi być pogodzone z tymi obowiązkami w symulatorze. Alex Albon zdaje się padł ofiarą swojej własnej dobrej pracy, ale czasami tak po prostu w życiu bywa. Tym nowym, młodym, wielkim kierowcą, który może zwojować niedługo według Helmuta Marko, ma być Liam Lawson. On ma być właśnie kolejną gwiazdą, na niego Alex, nie Alex Albon, tylko na niego Helmut Marko wskazuje jako kierowcę, na którego warto zwracać uwagę. W tej chwili Liam Lawson dzieli obowiązki, ściga się i w Formule 2, i w innej serii wyścigowej, ściga się w DTM-ie. Myślę, że warto mieć na niego oko. Tych młodych, zdolnych jest bardzo wielu na zapleczu, a kto z nich wyskoczy na ten odpowiedni poziom, przekonamy się już wkrótce. Może w kolejnym sezonie dojdzie do zmiany, bo Yuki Tsunoda na razie nie daje nadziei. Yuki Tsunoda, tak jak mówiłem ostatnio, zdaje się być kierowcą, który po prostu nie uczy się na swoich własnych błędach, ale co zrobi Helmut Marko, tego nikt nie jest w stanie przewidzieć. A na koniec wracam do historii tej jednostki napędowej Mercedesa, która nagle odżyła, jakby dodatkowe płuco się pojawiło w tej jednostce albo dodatkowa komora w silniku. No i tutaj włoscy koledzy, jeden z włoskich blogów przeanalizował to, co dzieje się w komunikacji radiowej między Lewisem Hamiltonem a jego inżynierem wyścigowym i tam po raz pierwszy w trakcie tego sezonu miała paść komenda czy zgoda na użycie trybu Strat 4, trybu i pracy jednostki napędowej. Do tej pory piątka to był maksymalny tryb wykorzystywany w wyścigach. Szczegółów tego, co się kryje pod tymi trybami, nie ma, ale ten tryb Strat 4 według grafiki jeszcze z 2018 roku i takiego podglądu na notatki Mercedesa, to ma być taki mod Race Plus SOC Low, czyli chodzi o mocny tryb jednostki pracy, mocny tryb pracy jednostki napędowej przy jednocześnie małym poziomie baterii. To jest coś, z czego Mercedes miał w tym roku w ogóle nie korzystać. Były pewnie jakieś obawy związane z niezawodnością tej jednostki napędowej. W końcu zdecydowano się po to sięgnąć i to właśnie tam ma być ta dostępna dodatkowa moc, co pokazuje, że ta moc cały czas mogła tam być, tylko Mercedes miał jakieś problemy z być może przegrzewaniem się, być może z oprogramowaniem, z pracą tego układu spalinowego, elektrycznego. W końcu udało się to wszystko poukładać i tej mocy jest zdecydowanie więcej. Bardzo szybko przeskoczyli Hondę. To nie jest dobry prognostyk dla Red Bulla przed tą drugą częścią sezonu, ale zobaczymy, czy Honda nie ma jeszcze czegoś w zanadrzu. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że trochę poprawiłem Wam humory. Myślę, że ten tydzień przyniesie nam trochę takich leniwych newsów. Będzie więcej tych ogórków niż tych takich faktów. Tak mi się wydaje, choć jutro przesłuchanie, jeżeli chodzi o tą kwestię związaną z brakiem paliwa w samochodzie Sebastiana Vettela. Jeżeli to przesłuchanie pójdzie po myśli zespołu Alfa Romeo, Aston Martina i Alfa Romeo, dzisiaj dużo było Alfa Romeo, w kierunku myślenia Aston Martina, no to sędziowie ponownie pochylą się nad tą sprawą. Jeżeli nie, no to mamy tutaj również apelację związaną z inną kwestią, więc tak jakby na dwa fronty Aston próbuje się bronić. Pierwsze rozwiązania na pewno już jutro, a jeżeli one się pojawią, to na pewno Was o nich poinformuję. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się i do zobaczenia.